Cześć wszystkim, witam Was ponownie na naszym kanale i zapraszam Was dzisiaj na film Poranek z Kasią. <laughs> Pokażę Wam dzisiaj, jakie kosmetyki aktualnie używam do pielęgnacji, co nowego pojawiło się w mojej kolorówce oraz w końcu pokażę Wam, jak zrobić takie włosy. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Na samym początku zaczniemy od pielęgnacji włosów. Ja aktualnie używam ten szampon od marki Tołpa. Jest to szampon wzmacniający, micelarny do włosów osłabionych, który ma za zadanie przywrócić siłę, witalność, wzmacnia i regeneruje. Jest tutaj 90% składników pochodzenia naturalnego. Powiem Wam, że ten szampon przepięknie pachnie i tak naprawdę zapach skusił mnie do zakupienia tego produktu. Włosy bardzo fajnie myje, nie plącze i rzeczywiście zapach na włosach utrzymuje się przez, myślę, spokojnie cały dzień. Jeżeli chodzi o odżywkę, to ja ostatnio wróciłam do mojej ulubionej odżywki od Davinesa. Jest to odżywka Oil. Uwielbiam ją. Jest fantastyczna, bardzo wydajna. Wystarczy odrobina produktu, aby nałożyć na włosy. Włosy po tej odżywce są zadbane, piękne, miękkie, świetnie się rozczesują. Ja tym bardziej prawie codziennie albo co drugi dzień używam suszarki, lokówki, więc ten produkt naprawdę chroni moje włosy. Oczywiście przed stylizacją włosów używam ten olejek, o którym Wam też bardzo często na naszym kanale mówiłam. Jest to moim zdaniem najlepszy produkt chroniący nasze włosy właśnie przed wysoką temperaturą, pomagający rozczesać włosy, jeżeli jakieś tam kołtuniki się pojawią, i tak samo wydaje mi się, że ten produkt pomaga i przyspiesza suszenie włosów. To jest moje, nie wiem, które opakowanie, nie jestem w stanie tego przeliczyć, ale ja zużywam do denka i kupuję kolejny. Więc to jeżeli chodzi o aktualną pielęgnację włosów. Co do ciała, to do mycia używam cały czas ten delikatny żel z serii Familias i on jest z Basic Lab. O nim też Wam mówiłam wspólnie z Justyną w podsumowaniu kosmetycznym roku. Bardzo fajny, delikatny, subtelny żel i on też fajnie właśnie wpływa na moją suchą skórę. A jeżeli chodzi o balsam, to tak jak widzicie, jestem już w sumie tutaj.
Jest to balsam fińskie bioodżywienie. Jest to marka Farmona, ta seria My Bio i to jest balsam wygładzający do skóry suchej i bardzo suchej, przy czym jest to produkt bardzo lekki. Rzeczywiście nawilża, ale jest bardzo lekki, wchłania się w tempie ekspresowym, nie pozostawia filmu i to jest super kosmetyk właśnie na taką poranną pielęgnację, gdzie potrzebujecie nawilżenia, ale nie macie czasu na to, żeby kosmetyk Wam się wchłonął, albo na przykład jeżeli nie lubicie właśnie takiej tłustej warstwy na skórze, to ten kosmetyk jest naprawdę warty uwagi. Ma pompkę, więc aplikuje się bardzo szybko. Więc to jeżeli chodzi o pielęgnację włosów oraz ciała. I teraz przejdźmy do twarzy. Do mycia twarzy aktualnie używam ten żel od Sensum Mare. Jest to żel Algopure, delikatny żel właśnie do mycia twarzy. Marka Sensum Mare jest to marka polska, wegańska, która w swojej ofercie ma kosmetyki o bardzo aktywnych, wyjątkowych składnikach. Jeżeli chodzi o ten żel, to oczywiście ja rano używam sam żel bez mycia wcześniej twarzy oliwką, bo nie ma takiej potrzeby. A ten żel, muszę Wam powiedzieć, jest naprawdę bardzo delikatny, ale też skuteczny. Fajnie myje naszą twarz, delikatnie się pieni, przy czym też ten żel nie podrażnia nam skóry, nie szczypie w oczy, wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że jest to kosmetyk bardzo taki łagodzący i uspokajający naszą skórę. On tutaj w swoim składzie ma wodę z lodowca norweskiego, ma też kompleks 5 alg, które sprawiają, że nasza skóra właśnie jest oczyszczona, jest nawilżona, ale też przy okazji bardzo miękka w dotyku. Ja do swojej pielęgnacji oczywiście wprowadzam też składniki aktywne, takie jak kwas hialuronowy, witamina C czy niacynamid. Oczywiście wszystko zależy od potrzeb mojej skóry i od pielęgnacji, czy to jest poranna, czy to jest wieczorna, bo oczywiście nie wszystkie kosmetyki powinniśmy łączyć w tej samej pielęgnacji, na przykład jeżeli chodzi powiedzmy o witaminę C i niacynamid, nie powinno się łączyć na przykład jako kosmetyk używany jeden po drugim, więc tutaj trzeba uważać, ale oczywiście aktywne składniki w mojej pielęgnacji są. Ja ostatnio też zaczęłam testować to serum. Jest to serum również od marki Sensum Mare, bo po moim zachwycie kremu, który pojawił się w ulubieńcach roku, postanowiłam przetestować całą tą serię. Oczywiście o kremie później Wam powiem też kilka zdań, ale wracając do serum, jest to serum Algorich i jest to serum, które ma za zadanie naszą skórę nawilżyć, odżywić i działa też przeciwzmarszczkowo. On ma w swoim składzie mnóstwo aktywnych składników, bo musimy też pamiętać, że jeżeli chodzi właśnie o aktywne składniki, to największą moc działania tych aktywnych składników znajdziemy właśnie w serum. Mamy tutaj przede wszystkim połączenie alg z wodą z lodowca.
Mamy też niskocząsteczkowy kwas hialuronowy, który działa bardzo fajnie liftingująco, poprawia naszą jędrność skóry. Oprócz tego serum jest też bogate w ekstrakt 7 alg, który działa wzmacniająco i rewitalizująco. Naprawdę bardzo fajne serum i jest to serum, które ja używam akurat teraz rano, ponieważ jestem podczas robienia zabiegów laserem na twarz, bo chcę się pozbyć moich przebarwień, więc używam to serum właśnie rano. Konsystencja tego kosmetyku jest naprawdę bardzo lekka, jest przyjemna, szybko się wchłania w skórę i jest to serum, które nie pozostawia lepkości na twarzy, nie pozostawia żadnego filmu. Powiem Wam, że wchłania się w tempie ekspresowym i świetnie współgra właśnie z kremem, potem też z makijażem. Nic nie spływa, nic się nie klei. No naprawdę bardzo fajny produkt. Moją pielęgnację oczywiście zamykam odpowiednim kremem. O tym kremie też Wam mówiłam w podsumowaniu roku. Tak jak widzicie, jest to krem również z serii Sensum Mare Algorich. Ja tutaj zużyłam jedno opakowanie, proszę bardzo, denko. Zaczęłam używać drugie już w grudniu. Delikatne zużycie jest i powiem Wam, że to jest jeden z lepszych kremów do skóry suchej, które miałam do tej pory w mojej łazience, które stosowałam systematycznie codziennie. Jest to krem bardzo mocno nawilżający, odżywiający i przy okazji działa przeciwzmarszczkowo. Skóra po użyciu tego kremu jest po prostu pełna blasku, jest jędrna, jest aksamitna. Konsystencja tego kremu jest bardzo treściwa. My na to mówimy, że to jest taki bogaty krem, rzeczywiście, bo tak jest. Jest to krem o naprawdę bardzo takiej fajnej, aksamitnej konsystencji. Wchłania się w tempie ekspresowym w przypadku mojej suchej skóry. Ten krem też działa jak taki plaster, jak taki opatrunek na skórę, która potrzebuje ogromnej dawki aktywnych składników, odżywienia, nawilżenia. Sensum Mare w swojej ofercie ma też mnóstwo innych kosmetyków, takich jak na przykład tonik czy peeling enzymatyczny, który planuję w najbliższym czasie przetestować. Jeżeli ktoś z Was chciałby sprawdzić te kosmetyki i przetestować na swojej skórze, to mam też dla Was zniżkę 15% na hasło LGS. Oczywiście w opisie pod filmem zostawię Wam wszystkie linki do produktów, więcej informacji o kodzie i o zniżce. I teraz, moi drodzy, może przejdziemy do suszenia włosów. Jeżeli chodzi o mój sprzęt i akcesoria do stylizacji, do układania włosów, to oczywiście szczotka Olivia Garden. Ja o niej już mówiłam mnóstwo razy na naszym kanale. To jest najlepsza szczotka ever, jeżeli chodzi o czesanie. Ja mam w rozmiarze large. Jeżeli chodzi o suszarkę, to cały czas używam tą od Remingtona ProLux. Złota wersja, jest fantastyczna, mocna i moje włosy rzeczywiście No nie powiem, że w ekspresowym, ale w bardzo szybkim tempie suszy. Do układania moich włosów, kiedy chcę mieć loki, a ja loki mam bardzo często, używam tą lokówkę od Revolvit i jest to lokówka z takim tutaj klipsem i poleciła mi ją moja fryzjerka Aldona. Zawsze jak chodzę do jej salonu, to ona również tę samą używa i też mi nią układa włosy. Także to są takie trzy elementy niezbędne, jeżeli chodzi o układanie moich włosów. Bardzo często pytacie się mnie, jak ja kręcę swoje włosy, jak je układam, więc dzisiaj Wam tak w skrócie wszystko opowiem. W sumie nic wielkiego się nie zmieniło od roku, albo nawet od 2 lat, ale zaraz Wam powiem co i jak. Oczywiście górną warstwę spinamy spinką. Ja niestety gdzieś swoją zagubiłam, więc gumką. Na pewno przede wszystkim trzeba rozczesać porządnie dolną warstwę. Ok. Jeżeli chodzi o moje włosy, to są ścięte na prosto z delikatnymi refleksami. Większa ilość refleksów jest tutaj w okolicach twarzy. Podłączyliśmy naszą lokówkę. I teraz jeżeli chodzi o te loki, które mam ostatnio, to są takie bardziej loki messy hair, coś w tym stylu. Ja swoje włosy dzielę na 3-4 partie i biorę taki dosyć takie grube pasmo. Wcześniej robiłam na cienkich pasmach loki, teraz raczej skupiam się na takich grubych, żeby te loki też nie były idealne, po prostu jak spod linijki, bardziej takie, wiecie, niedbałe i takie, które jakbym zrobiła od niechcenia, ale efekt końcowy jest super. Oczywiście lokówkę trzymamy w pozycji pionowej, zakręcamy włos, czekamy dosłownie kilka sekund, może 3-4 i rozpuszczamy. Ok. Pierwszy lok zrobiony. Te loki nie muszą być, wiecie, idealne. One jak będą takie, wiecie, trochę zrobione od niechcenia, to efekt końcowy naprawdę będzie super. Bierzemy kolejne, widzicie, grube pasmo włosów. Zakręcam. Trzymam dosłownie kilka sekund i tak jak widzicie tutaj ja tą końcówkę nie zawijam. Może tak Wam pokażę, albo tak może bardziej. Nie zawijam ją, ja ją trzymam tutaj w palcach. Puszczam. A gorące. Ok.
I kolejne. Może ten z przodu podzielę jeszcze na dwa. Powiem Wam, że jak już się wejdzie w wprawę, to te loki kręci się dosłownie w kilka minut. Oczywiście też wszystko zależy od grubości włosów, od objętości, ale moje włosy naprawdę bardzo szybko się kręcą, poza tym są podatne też na kręcenie. Ale pamiętajcie, że jeżeli używacie regularnie lokówkę czy prostownicę, to trzeba też zadbać o odpowiednią pielęgnację. No na moich włosach Davines sprawdza się super. Ok, włosy mam mniej więcej tak pokręcone. Teraz najważniejsze jest to, żeby te loki delikatnie rozczesać. Z reguły moje włosy najlepiej wyglądają godzinę, może 2 godziny po stylizacji, bo wtedy te włosy się już tak, wiecie, same ułożą. Pamiętajcie, żeby zawsze rozczesać loki, wtedy ten look będzie bardziej naturalny. Oczywiście wszystko możemy utrwalić lakierem. Ja mam tutaj najlepszy lakier ever, L'Oreal Infinium. Dobrze mówię? Infinium. Chyba tak. Dobra, pryskamy. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam też o mojej kolorówce, bo trochę produktów się zmieniło, jest też troszkę nowości, ale zanim przejdziemy do makijażu, to oczywiście na twarz nakładam krem z filtrem. Ja używam ten od Paula's Choice, jest to moje drugie opakowanie. Szybko się wchłania, nie pozostawia takiego uczucia lepkości. Jeżeli chodzi o podkład, to ja ostatnio używałam podkład krem CC z It's Cosmetic i zamieniam go teraz na krem BB z Purito. Jest to krem z filtrem koloryzujący. Mamy tutaj też ochronę UVA, UVB. Bardzo fajne, lekkie wykończenie, plus mamy tutaj też ekstrakt z wąkrotki azjatyckiej. Kolor mam Natural Beige 23 i podoba mi się w tym to, że możemy tutaj budować krycie. Odrobinę korektora też się przyda. Korektor. Ja mam tutaj Tarte i to jest kolor 20N.
Odrobinę tutaj, coś pod okiem, na przebarwienia. I ja lubię wklepywać korektor palcem. Trochę tak, wiecie co, wracam do korzeni, jeżeli chodzi o aplikację kosmetyków. Cały makijaż utrwalimy pudrem. Ja mam tutaj puder z Glam Shopu, Glam Puder. Jest to puder klasyczny, o naturalnym matowym wykończeniu, numer 3. I tutaj mam taki super pędzel od Zmalowanej, więc odrobina pudru. Jeżeli chodzi o puder, to ja cały czas używam ten od Catrice. To jest moje kolejne opakowanie. Jest to jeden z moich ulubionych pudrów. Ja mam w kolorze Sunkissed 010. Co do rozświetlacza, to ja mam tutaj rozświetlacz od Inglota. Jest to Inglot 153. Przepiękny rozświetlacz, idealny na co dzień. Po prostu wtapia się jak masełko. Jak robiłam ostatnio porządki w moich kosmetykach, znalazłam ten rozświetlacz, no i to jest złoto. Ostatnio w mojej toaletce pojawiła się nowość. Tarte, jest to róż w takim przepięknym, delikatnie różowo-brzoskwiniowym kolorze. Ja mam dosyć gęste brwi, więc stylizacja brwi u mnie trwa moment. Moje ubytki, które tutaj mam, podkreślam tym pisakiem od MACa w kolorze taupe. To już też jest, nie wiem, które moje opakowanie i to jest jeden z lepszych produktów właśnie do stylizacji brwi. Ok, brwi mamy ogarnięte, teraz czas na cienie. Szukałam ostatnio jakiejś nowej palety, która by mi zastąpiła tą od Zuzy Glam Shop Bohema, ale muszę Wam powiedzieć, że to jest jedna z moich najfajniejszych palet, ulubiona, fantastyczna jakość, fantastyczna trwałość, cienie są mega napigmentowane. Mój ulubiony cień to oczywiście Soho i tutaj widać już powoli denko, w sensie dno. Te dwa brązy też są moimi ulubionymi. I jeżeli chodzi o mój makijaż oczu, to nie będę ukrywać, ale jest naprawdę bardzo prosty. Na początku tą pierwszą warstwę, którą nakładam, to jest cień w kolorze baklawa.
Odrobinę w kącik wewnętrzny tutaj nakładam ten cień Chin Chin. Ok. No zobaczcie, przepiękne są te cienie. No ale myślę, że już Wy ich dobrze znacie, więc tutaj nie ma zbytnio co się rozwodzić, bo paleta jest super. Ja już od dłuższego czasu nie używam eyelinera, ale za to używam brązową kredkę. Ja mam tutaj kredki od marki Gosh i to są naprawdę fantastyczne kredki. Ja mam w sumie dwie. Jedną w kolorze 02, drugą w kolorze 03. Teraz użyję tą w kolorze 02, ona jest odrobinę ciemniejsza, więc ja delikatnie tutaj sobie podkreślam tą linię. Tak żeby to oko było może odrobinę wyraźniejsze. Oczywiście później tą kredkę delikatnie blenduję z brązowym cieniem Malibu, tak żeby to oko było takie bardziej rozdymione. Na sam koniec podkreślam też rzęsy. Na początek baza, akurat teraz używam tą od Lancome Cils Booster XL, a jeżeli chodzi o tusz, to mam maskarę z Collistar. Ja ją kiedyś Wam też pokazywałam na naszym kanale, ona jest taka delikatnie wywinięta, więc oczywiście baza. Ja już teraz nie ruszam się bez bazy, jeżeli chodzi o rzęsy. Na sam koniec usta podkreślam pomadką od MACa w kolorze Fox 808. Tak prezentuje się mój makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Muszę Wam też powiedzieć, że ja teraz, odkąd pracuję w domu, to jednak staram się codziennie przygotować się, ułożyć włosy, zrobić sobie makijaż, nałożyć czyste, fajne ubranie, bo wtedy ja po prostu się lepiej czuję i też praca, którą wykonuję w domu, jakoś mi idzie szybciej, sprawniej, jestem gotowa do działania, zmobilizowana. Nie do końca przepadam spędzać czas w domu, taka wiecie, rozmemłana, z brudną głową i po wyciąganych ubraniach. To nie do końca jest mój klimat, więc tak wygląda mój makijaż, tak prezentują się włosy. Widzicie, z godziny na godzinę one wyglądają znacznie lepiej. No i teraz czas na stylizację.
To jest moja dzisiejsza stylówka dnia. Mam na sobie bluzę. Bluza jest z outletu Mix Match, oversize'owa, z działu męskiego. Ma bardzo fajny wzór i taki trochę efekt ma na sobie spranej bluzy. Do tego spodnie skórzane z Medicine, bardzo wygodne, jedne z moich ulubionych. No oczywiście na nogach toporne buty z Zary, zegarek oraz delikatny łańcuszek w gwiazdki, również jest z Apartu. Więc tak się prezentuje moja stylówka dzienna. Idealna na co dzień, wygodna do tego, żeby pracować w domu. Dajcie znać, co myślicie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby na tyle. Tak właśnie wyglądają moje poranki. Tak się przygotowuję do działania, do pracy. Mam również nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Oczywiście piszcie na dole w komentarzach, jakie są Wasze wrażenia. Fajnie, gdybyście też napisały mi na dole, jakie odcinki kolejne chciałybyście, żeby pojawiły się u nas na kanale. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia. Pa!